Witam Was kolejny raz w serii cztery razy. Bohater tego odcinka jest już widoczny. Model firmy ROCO P K P Intercity, klasyczne malowanie. To jedna z dziesięciu pierwszych lokomotyw nowoczesnych, które pojawiły się na polskich torach. Minęło od tego czasu już kilkadziesiąt lat, więc to już dość dawne dzieje. Natomiast lokomotywa do dzisiaj po pierwsze jest użytkowana, po drugie to malowanie jest podstawowe plus różne okleiny, różowa T-Mobile na przykład, jakieś tam jeszcze reklamowe inne. W każdym razie ja mam w kolekcji tą lokomotywę, no i spróbowałem zmierzyć się z wyzwaniem i okazało się to wyzwanie nie takie łatwe. Zestawić z mojego posiadanego przeze mnie taboru cztery różne składy. Zgodnie z moją zasadą, tu domyślnie zawsze wyskakuje cargo, ale oczywiście nie o cargo chodzi. No i pierwsze poszukiwania i już jest mały kwas. Lokomotywa owszem, wagony z czarnym pasem, nie mam takich, szósta epoka. To domena firmy Acme. Pojawia się coś takiego, co może być pośrednią inspiracją w okleinie reklamowej. Czy damy rady poszerzyć? Promującej Kraków. No nie ma sprawy, jestem z Krakowa, więc to mnie cieszy, chociaż tego, tego E U czterdzieści cztery to my nie mamy, zdaje się, modelu w tym oklejeniu, ale wyłaniają się czeskie wagony za nią. No jest to w jakiś sposób akceptowalne. Trochę czeskich wagonów mam, no więc wybrnę z tej sytuacji w ten sposób, że widząc jeden wagon na tym zdjęciu, zestawię po prostu czeski skład tej polskiej lokomotywy i to będzie pierwsza propozycja opisana z Google, ale tak naprawdę to ja tego porządnego zdjęcia z Google z tymi wagonami nie mam. Może to i dobrze, bo to i tak są długie składy, a ja maksymalnie trzy wagony w tej prezentacji wykorzystam. Zatem propozycja numer jeden, E U czterdzieści cztery i czeskie wagony. Nie ma sprawy, zaliczone. Jedziemy dwa. Google. Mamy kolegę rzeszowskiego M K, który zaproponował wszystkie egzemplarze Husarza. No i znowu mój Kraków, dworzec. I pojawia się, zatrzymuję, żeby głos mnie nie zagłuszał. Po raz kolejny mamy z jedyneczką Husarza z cze-, z czeskim składem. No i to też jest taka pośrednia inspiracja do tego, co przed chwilą. Zatem to już mamy załatwione. To szukamy dalej.
Mamy nawet słowacki wagon tutaj, zdaje się, z tego co widzę. To troszkę, to troszkę za wysokie progi, słowackich wagonów nie mam. Przyspieszmy. No i zatrzymuję. No oczywiście to jest klasyka klasyki, szóstoepokowe wagony. Tu przydałoby się mieć przynajmniej dwa sety wagonów firmy Acme. Nie mam żadnego. Nie mam żadnego, zatem wybrnę z sytuacji tak, że z dwójeczką u mnie będzie propozycja husarza E U czterdzieści cztery z wagonami P K P Intercity w tym właśnie szarym malowaniu. Troszkę je tutaj wymieszam, pierwsza, druga klasa. Oczywiście wagony mam od piko, ale jest to w jakiś sposób akceptowalna propozycja, zatem z dwójeczką z YouTube'a od rzeszowskiego M K. Klasyczny skład P K P Intercity z szóstej epoki. Jedziemy dalej. Trzecia miała być moja propozycja, no i nie jest tak łatwo. Cały czas krążymy wokół luzaków, kilku okle-, oklein reklamowych, trochę filmów z YouTube'a. <clears throat> Tu mamy niepodległa malowanie, nie mam tego, ale za nim jest klasyczne szóstoepokowe, jest kolejne szóstoepokowe, już go mamy. Szukam dalej, no i jest kiszka, tyle powiem. Trochę luzaków, trochę oklein reklamowych, ale jeśli o składy chodzi, cały czas krążymy wokół szóstej epoki. Zobaczę, czy tu dam radę powiększyć. Nie dam rady, ślepy zaułek. No co w związku z tym? No to w związku z tym nie patrzę się to, co widzę na YouTubie, nie patrzę to, co pi-, widzę w Google, tylko patrzę, co mam na półce. No i na półce mam na przykład takie wagony. P K P Intercity sypialne od ROCO, podwójny zestaw, zatem no, chciałoby się go wykorzystać. Ustawię je zatem jako moją propozycję numer trzy. Co do tego, no do tego chciałbym wykorzystać jakieś wagony, które nie występowały jeszcze w dotychczasowych propozycjach. No więc jak wybrnę z sytuacji, no znowu nagnę rzeczywistość. Spróbuję dołączyć taki jeden, jedyny wagon Zetkę, jaki mam, od Tilliga. On jest nieco dłuższy, problematyczny, rzadko na moich torach, bo to wiecie, na makiecie, na ciasnych łukach wygina się niesamowicie, także prawie zamiata brzuchem po okolicy przy ostrych skrętach. Spróbuję go jednak ustawić na tory. No i do tego zestawu sypialny i ten restauracyjny dołożę coś, coś, co by jeszcze tutaj można było zrobić taki skład mało popularny, niezwykły. Podejrzewam, że wrzucę coś z piątej epoki w malowaniu może zielono-kremowym, czerwono-kremowym jedynkie. W każdym razie no, będzie to skład, którego pierwowzoru nie znalazłem. Czyli sypialny, potem restauracyjny Tiliga, ale ten długi Zetka i coś z piątej epoki. Zakładam, że to z początku dwudziestego pierwszego wieku skład. Mam nadzieję, że daleko od prawdy nie będę, bo niestety ani Google, ani YouTube w tej materii pomocne zbytnio nie są. No i jeszcze większa trudność, gdy, gdy chcę zrobić coś z propozycji od Was. No niestety kilka informacji miałem, że właściwie to tutaj nie da się nic zrobić innego. Trzeba coś kombinować, coś tworzyć, no więc po raz kolejny wracam do tych wagonów, które jeszcze nie wykorzystałem i spróbuję podpiąć do Husarza, do E U czterdzieści cztery wagony P K P, ale z ostatniego okresu tego malowania. Czerwono-kremowy, zielono-kremowy, zrobi się taki skład: szósta epoka lokomotywa, piąta epoka wagony. Na to jeszcze mi wystarczy wagonów, zatem lokomotywa nowsza, a wagony jeszcze przed malowaniem i to będzie moja czwarta propozycja. Zatem jeszcze raz, żeby się nie pogubić, ta lokomotywa. Pierwszy skład to będzie skład czeski. Gdzieś mi tutaj mignęły te wagony, nie wiem, czy je teraz znajdę, chyba na początku szukania były. W każdym razie to jest realistyczny skład i akceptowalny czeski skład. Dwójeczka to będzie klasyka klasyki, czyli wagony P K P Intercity, szósta epoka w tym szarym malowaniu. Zapewne nie ten model, to są te najnowsze wagony. Tych nie mam, mówię jeszcze raz, to jest domena Acme, ale te Acme słabo jeżdżą na takich domowych makietach, więc nawet nie silę się na kupowanie ich. Trzecia propozycja będzie z wagonami sypialnymi od ROCO, plus coś tam jeszcze spróbuję wymyślić. I kolejna, ostatnia propozycja to jest powrót do tej lokomotywy szóstej epoki i wagony z piątej epoki. No zobaczymy, który skład najbardziej będzie realistyczny, który się Wam najbardziej spodoba. Zatem już idę na makietę, a Was proszę o komentarz, głosowanie, który z tych składów najbardziej przypadł Wam do gustu, no i który wydaje się być najbardziej ciekawie zestawiony. Zatem zapraszam na makietę.
I jestem już przy makiecie, bohater tego odcinka w kadrze E U czterdzieści cztery od Roco. Pudełko trzymam w ręce i numerek, takie oznaczenie. siedem trzy osiem czterdzieści P K P, dokładny numer trzysta siedemdziesiąt zero zero dziewięć z zerem, naklejka udźwiękowienia S U i właściwie tyle. Dość skromne oznaczenia, ale znamy tą lokomotywę, wiemy, że to jest ta wyższa póła modelarska, zatem model bez problemów jak na razie na torach sprawuje się, natomiast pewne problemy stworzyło dla mnie wybranie tego, z czym ten model będzie jechał. Mamy cztery składy osobowe, ale tak trochę naciągamy rzeczywistość. Zgodnie z tym, co powiedziałem, pierwszy będzie skład czeskich wagonów, drugi P K P Intercity, trzeci mocno przekombinowany z dedykowanym wagonem sypialnym, ale na tym kończą się luksusy i takie naciąganie rzeczywistości, przełom piątej, szóstej epoki. Zaraz pokażę, o jakich modelach mówimy. I jeszcze oddalę, żeby widzieć, ile tych pudełek tutaj czeka. No właśnie, to są wszystkie pudełka. Jest tego dość dużo. Pokażę jeszcze teraz na zbliżeniu, z czym mamy do czynienia. Uwaga, pierwszy czeski skład to jest dwóch producentów. Roco i wagon, którego nie widzicie w kadrze, bo to jest taki wagon. Musimy ostrość złapać. sześć cztery osiem sześć pięć, szósta epoka, druga klasa z przedziałem bagażowym, koleje czeskie. To jest trzeci z wagonów tego pierwszego składu i dwa tiligi. Nowsze opakowanie i taki jest jeden. siedem cztery osiem siedem cztery, szósta epoka, koleje czeskie, pierwsza klasa. Nawet nie jestem do końca pewien, czy na pewno pudełka nie są pomieszane, ponieważ miałem już ostatnio przypadek, że kupiłem wagon normalnie w sklepie wysyłkowym, po czym przyszedł nie w swoim pudełku. No więc bywa coś takiego. Ktoś gdzieś w sklepie oglądał, przemieszał i nie schował do tego pudełka co trzeba. No i mam teraz jedno pudełko niepasujące i jeszcze drugi siedem cztery osiem siedem pięć, szósta epoka, koleje czeskie, wagon drugiej klasy typ Y.
To są oczywiście wagony niemieckiego producenta Görlitz albo Bautzen, wypukły wysoki dach. To jest propozycja numer jeden z Google. Propozycja numer dwa to jest ta klasyka, no i hmm, ona jest najbardziej dedykowana do tej lokomotywy, więc podejrzenie mam, że to ona wygra to zestawienie. Niemniej jednak dajmy sobie jeszcze tutaj powalczyć. Mamy tutaj piko, klasyka, na przykład taki wagon dziewięć siedem sześćset pięć z dwójką. Ja tutaj już doczytam sto dwanaście A G, szósta epoka, zatem wagon pierwszej klasy, dokładnie ten, którego tutaj widzicie. Do niego chciałbym jeszcze dołożyć, na razie nie stoi na torach, ponieważ nie zmieści się, ten wagon. Wagon barowy, również od piko. Zobaczę, czy to pudełko jest na pewno sto trzynaście. Powinno być dziewięć siedem sześćset siedem z dwójką P K P, szósta epoka. Wagon jeszcze nie na torach, bo jakbym ustawił, no to niestety za daleko wchodziłby tutaj i kolidował ze składem, który stoi już na pierwszym torze. Do tego idą jeszcze dwa wagony dwójki. Właśnie te. No już pudełek nie mam teraz przy sobie, ale to jest po prostu najzwyklejsze piko. Trzeci skład. Widzimy tutaj pierwszy wagon sypialny i on pochodzi z takiego setu rokowskiego. Niedawno Roco nas uraczyło tym setem. Drugi wagon jeszcze w pudełku. No to zobaczmy oznaczenie siedem cztery sto dziewięćdziesiąt jeden, szósta epoka, P K P, sypialny, oznaczenie W L A B. To jest jak najbardziej wagon dopasowany do tego, co chcemy pojechać na makiecie, czyli E U czterdzieści cztery. Co dalej? No dalej wyłania się ten wagon, z którego troszkę się obawiam. Długa zetka od Tyliga. Już gdzieś tutaj szukam opakowanie. To jest takie mniejsze przejściowe opakowanie, ale wagon troszkę lat już ma. I takie oznaczenie. siedem cztery siedem cztery siedem, typ B Z, Intercity P K P, opisany jako piąta epoka, o dziwo. No widzicie? Malowanie P K P Intercity pełne popielaty, ale opisane jako piąta epoka, zatem to naciąganie rzeczywistości jeszcze w tym wypadku nie będzie takie okropne. No więc jak nie będzie takie okropne, to pokazuję jeszcze trzeci wagon, który pojedzie z tym składem. Taki łamaniec od Tilliga.
Chociaż pudełko jeszcze takie. Sachsen Model, nie możemy złapać ostrości, tak? Pomożemy kamerze. siedem cztery siedemset trzydzieści, epoka piąta B, pierwsza, druga klasa, zatem ten opisany jako piąta epoka, ten jako piąta, ten jako szósta i to będzie trzeci skład, moja propozycja. No i na koniec już troszkę z rozpaczy, bo naprawdę już nie miałem co. No to pojedziemy składem piątoepokowym. Starałem się dobrać te wagony logo strumienką, trochę późniejsze. Dwie dwójki, jedna jedynka. Dwójeczki z takiego podwójnego setu o numerku, gdzie ten numerek? Tu. pięć osiem trzy dziewięć pięć, piąta epoka. I jeszcze do tego jedyneczka. Takie pudełko. dziewięć siedem sześćset jeden z dwójką, ja już doczytuję, sto dwanaście A G, piąta epoka. Tak z grubsza wygląda plan działania. Jak się to uda nakręcić, to będę za chwilę wiedział. Póki co cztery składy osobowe i nasz bohater czekający tutaj, no więc dajmy mu się troszkę rozgrzać. Plakietka tradycyjnie z funkcjami, jest ich dużo, jak widzicie, w ręce. E U czterdzieści cztery od ROCO. Pod jedyneczką załączamy. Zatem niech się rozgrzeje, a ja robię miejsce. Trochę oddalę. Spróbujemy jakąś trąbkę. No i niech podjeżdża pod pierwszy skład. Przypominam, wagony czeskie, propozycja z Google. No i sprawdzę, jak się tu szczepiły. Sprzęgi oczkowe. No jakoś się szczepiły. Żeby lepiej było widać, rozsuwam pozostałe wagony. Został nam jeszcze tylko semaforek do ustawienia i możemy pierwszym składem ruszać. Jeszcze raz popatrzę. sto dziewięćdziesiąty numer pierwszego semaforu. Poszło. Szukamy gwizdka pod dziesiątką.
Gwizdek fajny. Pierwszy skład czeski, ruszamy. Ok, mamy to, pierwszy przejazd za nami. Propozycja numer jeden, skład wagonów czeskich. No to spróbuję wyczepić, chociaż słabiutki dostęp tutaj mam. Mało co widzę, nie wiem, czy się tak uda bezboleśnie. Jakoś się udało, zwalniamy lokomotywę i podstawiamy się za chwilę pod ten drugi skład. Ten najbardziej klasyczny, P K P Intercity. Odjeżdżam. Wydłużyłem drugi skład o wagon barowy. Stoi teraz poza peronami, nie widzicie tego, a ja podjeżdżam lokomotywą. Chyba nie ma dobrego sprzęgnięcia. Nie ma. Tu musimy troszkę popracować z wysokościami zaczepów. Teraz będzie lepiej. No to skoro było sprzęganie, no to plakietka w rękę. Sprzęganie jedenaście. Uwaga.
No, niech będzie. Semaforek. Mamy to. Zatem przykład numer dwa, najbardziej klasyczny z klasycznych, E U czterdzieści cztery w malowaniu P K P Intercity i wagony oczywiście również Intercity. Jedziemy, przejazd numer dwa. Tym razem czterowagonowy. Na razie powoli ruszamy. Klasyczne szóstoepokowe malowanie P K P Intercity E U czterdzieści cztery. Propozycja numer dwa z YouTube'a. No to jeszcze zatrzymujemy. Przejazd drugi skończony. Próbuję odczepić wagony. Tym razem nie będzie problemu ze, z różnymi sprzęgami. Wszystko idzie na oczkowych. Zwalniamy lokomotywę i za chwilę podjeżdżamy do najbardziej kombinowanego składu, który już czeka na trzecim torze. No jest szansa, że jest dobrze sprzęgnięty. Nieźle. No jak tak dobrze poszło, dodajmy jeszcze ten dźwięk. No to został nam jeszcze semaforek sto siedemdziesiąty.
Mamy zielone światełko. No to trzeci skład. Zgodnie z tym, co powiedziałem, sypialny, długi wagon restauracyjny i później niespodzianka, łamaniec, pierwsza, druga klasa, ale z końca piątej epoki. Dajemy gwizdeczek i ruszamy składem numer trzy E U czterdzieści cztery i skład kombinowany, troszkę z braku już u mnie więcej taboru. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. No to jeszcze zatrzymanie trzeciego składu. No i niech będzie tak. I przed nami ostatni, chyba najmniej dopasowany, niemniej jednak mający swój urok właśnie ten, który teraz poruszam. Zatem spróbuję odczepić. Uwolniony. Niech lokomotywa odjedzie i za chwilę czwarty przejazd. No i proszę, nawet ładne szczepienie nastąpiło. <clears throat> Został nam zatem semafor sto sześćdziesiąty. Mamy światełko, jest gotowość, dajemy gwizdek. No i ruszamy w ostatni. Czwarty przejazd, tym razem szósta epoka miesza się z piątą. Być może pociąg zastępczy, brakło wagonów. Przymrużamy oczy i patrzymy.
Skład trzywagonowy numer cztery. Przypominam, że w komentarzach głosujemy, który najbardziej Wam się podobał. Tym razem same osobowe składy. W następnym odcinku E T dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt jeden zielono-zielona i tam będą towarowe składy. I jeszcze jedno ujęcie E U czterdzieści cztery, skład piątoepokowy wjeżdża na dworzec, na perony. No i mamy wszystkich bohaterów już w kadrze. Ostatni skład dojechał. Przypominam od góry. Koleje czeskie z jedynką, klasyczny Intercity z dwójką, mieszany z sypialnym i z restauracyjnym trójka. No i ostatni ten skład z czwóreczką, piątoepokowy. No to zostało nam jeszcze wyciszyć lokomotywę, wyłączenie funkcja F jeden. No i tyle. Kończymy ten odcinek. Zapraszam Was na kolejne odcinki i głosujemy, który z prezentowanych składów najbardziej pasuje do tej lokomotywy i najbardziej przypadł Wam do gustu. Trzymajcie się, na razie, cześć!